Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hero Zero. Mamy 40 poziom. Zobaczmy sobie, co się tu wyprawia. Moja drużyna chyba podupadła, w sensie ona nie jest stworzona przeze mnie, ale takie mam wrażenie, że w ogóle ktoś mi tam też pisał prywatne wiadomości, że... A co to jest? Superbohatera. Dla takich ambitnych początkujących jak ty mamy... <laughs> Chodzi, reklamują te oponki. Tak mówię, już mi pisali prywatne wiadomości, żebym zmienił drużynę, że drużyna podupada, ale mnie to tam na razie nie boli. Okej, dobra. Dobiłem 40 poziom świeżo przed chwilą. Znalazłem chwilkę, żeby nagrać, bo naprawdę troszeczkę do roboty ogólnie mam. Mamy brąz 2, także lipa, bo spadłem z tego srebra. Zobaczmy sobie, mamy tutaj nową lokację. Tutaj możemy chyba funkcjonować. Tutaj też mamy chyba jakieś misje do rozpoczęcia, dokładnie tak. I tu mamy nasz pierwszy telefon alarmowy. I nie mam pojęcia, co to jest. Telefony alarmowe. Jako pracowity bohater codziennie pomagasz mieszkańcom, jak tylko możesz. O tym, gdzie szczególnie pilna potrzebna jest twoja interwencja. Okej. Dowiaduję się z telefonów alarmowych. Będziesz na dany dzień oraz... Dobra, tam poradzimy sobie z tym, nie? 0 z 4, okej. Okej, czyli mamy tutaj, widzę, jakieś zadanka, tak? Mamy w... I za nie mamy po prostu nagrody, czyli mamy za 10 misji 288 monet. Tutaj mamy za 4 wygrane walki w Szwajcarii 317 monet i mamy na to określoną liczbę czasu, tak? No nie wiem, czy to jest takie dobre, no ale dobra, weźmiemy sobie trudne zadanie i pokażę wam, co ja tu mogę dać. Dajmy sobie tak. Raz, dwa, trzy. Pokażę wam ogólnie jak podstawy i ekwipunek u mnie. Więc tak, siłę mam na 115 w podstawie, kondycję na 200, inteligencję na 195 i intuicję na 200. Także tak jak widzicie, ogólnie kondycję podbiłem najwyżej, w końcu mi się udało. Zrobiłem właśnie tak, jak dużo osób mi polecało, żebym zrobił. O, tak sobie myślę, czy to nie będzie dobre. Patrzcie, tracę mało kondycji, tracę sporo inteligencji, ale intuicji zyskuję naprawdę bardzo dużo. Ten jest na bank słabszy. Ten garniturek przed chwilą dostałem za wbicie 40 poziomu. Może odwirujemy te kapcie. Zobaczmy, co się stanie, jak się je odwiruje. Chociaż wydają mi się, że dobre były mi się, tak mi się wydaje. A co się teraz dzieje?
Tracę kondycję. Poprzednio były lepsze, dobra. Kupmy sobie może jakieś rzutki. Czemu nie? Bo niedługo mi się skończą. Okej, moi drodzy, generalnie tak jak mówię, no, podbiłem zgodnie z radami kondycję, żeby była jak najlepiej. Chciałem potem mieć intuicję, no ale wyszło tak, że inteligencji mam więcej. No ale ogólnie widzicie, tak w podstawkach tutaj właśnie staram się mieć to wszystko równo. No a siłę zostawiłem troszeczkę w tyle. Myślę, że mogę ją teraz podbić spokojnie do 125, bo jednak tak mocno w tyle ją zostawiłem i ona mnie teraz zbyt wiele nie kosztuje. Okej, no i kondycję myślę, że mógłbym wyprowadzić troszeczkę, tak wiecie, do przodu, ale wszystko potem, bo jeszcze dzisiaj towaru nie resetowałem, jeszcze nie walczyłem w ogóle na pojedynkach. I w lidze także nie walczyłem, dlatego wiecie, jako że jestem w tym brązie, to dosyć łatwo mi się wygrywa. W srebrze miałem problemy, no ale tutaj zobaczcie, no. Trafiam na takich ludzi, którzy są no dla mnie dosyć słabi. Ile za ciebie dostanę? 11 punktów ligowych. Za ciebie też 11. Ale za ciebie dostanę aż 400 golda. Aha, moment. Coś mi się jebnęło. Chyba nie tego zaatakowałem. Dobra. Dobra, dobra. 13 punktów ligowych. 11. Dobra, z tym mam 100% szans, że wygram praktycznie. Obejrzyjmy sobie walkę. A to dziwne, on ma 37, to w sumie nie powinien, wiecie, być aż tak... Nie powinien aż tak odstawać ode mnie. Tram, tam, dobra. Te walki ligowe mamy za sobą, niedługo tutaj, jak widzicie, o tutaj niedługo wbiję ten brąz 1, ale pewnie znowu spadnę, wiecie jak to jest. Ok, wejdźmy sobie w ranking i popatrzmy teraz, kogo my tu możemy zaatakować. I w ogóle bardzo dużo osób się zastanawia, może pana Kacpra. No spróbujmy. Będziemy rzadko go trafiali, ale biorąc pod uwagę ogólnie, mam szansę tu na krytyki itp. Dobra, wszystko weszło ładnie. Mam jeszcze parę pojedynków. Dużo osób się zastanawia, kiedy będzie odcinek, co ile są odcinki z Clicker Hero, nie z Clicker Heroes, z Clicker Heroes też się zastanawiacie, ale o tym powiem w Clicker Heroes. Z Hero Zero. Odcinki będą, postaram się wrzucać tak plus minus co tydzień, tak mi się wydaje, bo ja wiecie, nie gram w to tak nie wiadomo ile. Jakby nie miałbym wam co pokazać z... Wiecie, gdybym codziennie nagrywał, to nie miałbym po prostu co pokazywać. I tyle. <laughs> Okej.
Trololo, ty już masz wysoki poziom, ale... Okej, ma wszystkiego więcej. Z wyjątkiem kondycji. W ogóle jakiś secik. Ja jeżeli chodzi o przedmioty, to tu mam jakiś fragment setu, no ale to mi nic nie daje, bo muszę mieć minimum dwie części, żeby mieć bonus. Ja mam jakiś rzadki itemek, tutaj też epicki, rzadki, rzadki i zwyczajne dwa. Ale wszystko ogólnie tutaj daje radę. Okej, mieliśmy walkę z jakimś gangsterem, ledwo wygraliśmy. I generalnie powinienem się rozglądać za... No nie powiem, najlepsze to jest chyba to, ale... Za obrazkiem, bo wydaje mi się, że od 40... A, od 45, myślałem, że od 40 jest kolejne zadanie nadzwyczajne. Okej, generalnie tutaj udało mi się dotrzeć do tego momentu, jestem przed 10. walką. No całkiem interesujący ten kubraczek. Znaczy wiecie, tak plus 3 ogólnie ma w statystykach do moich i ten dodaje siły, więc jest słabszy, no ale spróbujmy w ogóle wygrać z tym typkiem. Ma ogólnie statystyki lepsze, wiecie? O, wygraliśmy. <laughs> Aha, no i oczywiście, oj, zapomniałem o tym, przecież ja mogę tutaj przyjść. Oni mieli 40 poziom, no dobrze, dobrze pamiętałem. To walczymy. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. <laughs> To zostaje wam na kolejny odcinek, wiecie. Okej, mogę w sumie ten kubraczek sprzedać. Nie będę nic przechodził w tych zadaniach nadzwyczajnych. Zostaje wam na kolejny odcinek, żebyście widzieli, jakich tam, wiecie, ścisnę. Chociaż czasami nie powiem, że kusi mnie, żeby <laughs> poza odcinkami przechodzić te zadania nadzwyczajne, co zresztą, jak pewnie zauważyliście, zrobiłem, bo w poprzednim odcinku, jeżeli chodzi o... No come on, coś mi się tu miesza. Jeżeli chodzi o to zadanie nadzwyczajne, to byłem może w... O, rozpocznijmy sobie. O, mogę już... A, nie mogę. O, 55. To byłem gdzieś tak może w połowie, na po prostu poza odcinkiem sobie troszeczkę poklikałem, żeby ekwipunek zdobyć, bo naprawdę dobre, dobre rzeczy lecą. Dobra, co ja chciałem zrobić? Aha, generalnie jeśli chodzi o trening, to nieźle to wygląda. Okej, trenujmy sobie kondycję. A tymczasem... Zobaczmy, mam jeszcze 3 walki, tak? Co on tu robi? 186 poziom. Jak ty wyglądasz, kolego? <laughs> Myślicie, że mam szansę? Bo ja czuję, że nie mam. O, niepełny secik. Co on tu robi, nie? Nie mam pojęcia. Dobra. Zobaczmy sobie może te... Ciebie?
No, jesteś w zasięgu ręki dla mnie. Tak mi się wydaje. Mimo że to 50 poziom, to tak patrzę na jej ogólne statystyki, ja mam mega dużą szansę na krytyka. Na unik też, no i mogę więcej, mam więcej, jestem od niej bardziej wytrzymały. No i przerżnąłem. <laughs> A już byłem taki pewien, nie? Widzicie, jak to jest, jednak trzeba tutaj uważać. Co to jest? Coś z pierogami. Okej, powinienem cię rozwalić, kolego. Chociaż nie, on ma dużą szansę na krytyki. Nie popatrzyłem na to. <laughs> 20% szansę, ale ja mam sporą... Nie no, na unik nie mam takiej sporej. Ale on ma słabsze ataki tak ogólnie, te podstawowe. No i tak jak myślałem, wygrałem. Okej, lecimy sobie dalej. Robert 2. No mocny jesteś, kolego, mocny. Już jakiś secik. Widziałem, że dużo osób ma tą główkę robota, więc to jest pewnie taki secik, który może z zadania nadzwyczajnego wypada, czy coś. Ciekaw jestem w ogóle, czy z tych zadań nadzwyczajnych wszyscy dostają takie same itemy, w sensie czy na przykład do tego stworka, o, nie mogę teraz wejść, bo jestem w trakcie, ale czy na przykład, wiecie, czy do tych stworków są przypisane po prostu jakieś itemy określone. To mnie w sumie ciekawi. Dobra, zobaczmy sobie, kogo my tu jeszcze możemy. Super ktoś. Ktośka. Dobra, super ktośkę możemy. I nawet byłoby to całkiem dobry pomysł, bo mamy od niej w ogóle statystyki o 200 ileś lepsze, więc okej, to poszło easy. Dobra. Jak widzicie, skończą mi się niedługo piłeczki ping-pongowe, ale mam jeszcze jakieś pomadki ochronne, ojejku. Dobra, mogę w ogóle odświeżyć towar. Może to byłby dobry pomysł, zważając na to, że świeżutko co wbiłem 40. Gadżet, który daje plus 8, ciekawe. Wow, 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 ta maska aż plus 23. Plus 22, plus 23. Chodź tu. Do pralki, odwiruj. W sumie nie sprawdziłem za bardzo co... O, 50 skonsumowanych oponek. Nie za bardzo zobaczyłem co to daje. Dobra, tracę trochę kondycji, ale tracę trochę inteligencji, ale zyskuję kondycję i intuicję, więc wydaje mi się, że to jest jak najbardziej dobry pomysł, ale ta maska jest zrąbana, w sensie głupio wygląda. Nie podoba mi się. I teraz co do kapci. Kapcie bym jeszcze odwirował. Okej, zobaczmy. Aha, sama inteligencja, no.
No to tak nie wiem w sumie. <laughs> Tracę sporo kondycji. Nie no, to nie za bardzo, nie za bardzo. Nie jestem przekonany w każdym razie. Dobra, reszta nas tu nie interesuje. Niedługo koniec treningu. Zobaczmy sobie może, kto jest pierwszy. Aniołek jest pierwszy, tak? Ezop. Ciekawe, jaki oni level mają. 286, ale tu gdzieś widziałem, ktoś miał 300, o. Archonek ma 300. Wow, jakiś secik w ogóle. Ładnie. Atakujemy, atakujemy, nie? Nie no, to by mogło być głupie. Nawet bardzo. Nawet bardzo. Szkoda, że na tych zadaniach, że te zadania nam się tak szybko skończyły. <laughs> Że tak to ujmę. Dobra, myślę, że te 3 punkty to w kondycję, bo ona jest tutaj, jak zauważyłem, bardzo ważna. Mamy 205, ok, to jest taka zależność, na której mi mniej więcej zależy. Ok, jeszcze 5 w siłę mogę dać, bo ona naprawdę odstaje, no tu nie ma w ogóle co porównywać. Ok, trening się skończył, jeszcze 3 razy, ale to sobie może na razie odpuścimy. Jeszcze weźmiemy sobie może jakąś misję, co uważacie? Tu chyba miałem, żeby stoczyć jakieś tam pojedynki, nie? No tak, miałem, żeby stoczyć pojedynki, więc zróbmy to. 3 minuty, jak najbardziej ok. Zobaczmy, co tam z oponkami. To nam reklamowali, to mi chyba reklamowali. Żebym to kupił. Tudzież to. Śmieszne jest to z tymi pakietami startowymi. Jest całkiem dobry pomysł, dobry chwyt w sumie. Chcę czy nie, trzeba im pogratulować. Wygląd. Chyba nie muszę tej maski pokazywać. Pokaż maskę, nie pokazuj. Bardzo dobrze. Nie podoba mi się to taka maska. Tak średnio mi się w każdym razie podoba. Może jeszcze raz odwirujemy te kapcie. Chociaż nie wiem w sumie czego chcę, nie? Bo... Nie, no nie będę tutaj szalał za bardzo. Oponki muszę mieć narzutki, bo potem lipa będzie. Dobra, 2 minutki. Tutaj wspomagacze już mamy. Fuck, fuck, nie tak. Tutaj jakoś nic specjalnie się nie dzieje w tej drużynie, więc pewnie będę musiał ją opuścić, ale na razie nie mam do tego głowy, żeby, wiecie, szukać jakiejś innej drużyny. Brąz 2 to nasza aktualna liga. Champion.
Aha, to jest pewnie najlepsza, nie wiem, drużyna może? Nie wiem. Nie wiem, na co ja przed chwilą wlazłem, ale... Turniej tygodniowy. Doświadczenie. Wow, kto ile zdobył, tak? Nagroda za pierwsze miejsce. 75 oponek, wow. Tylko jaki to ma sens, jak na pewno te wyższe poziomy dostają więcej doświadczenia? Nie wiem. Ciekawe, który masz poziom. Widzę, że Gold 3 liga to... No, 90 któryś. <laughs> Dobra. W Lumpeksie już nic ciekawego. Pojedynki wam pokazałem. W lidze zawalczyliśmy. No patrzcie, nie? To mi takich, moja, no słabych dosyć typków dobiera. Oni mają niby tam poziom zbliżony, ale są naprawdę słabi. Dlatego wydaje mi się, że w końcu prędzej czy później wygramy. W ogóle, czy mi się wydawało, czy to był jakiś gadżet, który miał lepsze statystyki? Czekajcie. O 8, tak? Nie, no to 8. Nie będę sobie zawracał głowy. O 8. Chociaż wrzuciłbym to do pralki. Może by mi zamiast tej siły coś wskoczyło, ale wtedy miałbym tylko 190, nie no, 150 siły, tak? Jeśli się nie mylę. Nie 150, tylko 110. Chyba tak, chyba tak. Ogólnie pozdrawiam wszystkich, którzy napisali. Jedna rzecz mi się nie podoba właśnie w tym... O, pomóż wszystkim. W tym Shake Speed, nie w Shake Speed, <laughs> w Hero Zero, że nie za bardzo, tu jest to jakoś tak chaotycznie rozwiązane. I nie za bardzo mogę odnaleźć się w tych wiadomościach, dlatego pozdrawiam wszystkich. Być może odnaleźliście swój nick tutaj w tym gronie, bo ludzie właśnie zaczęli do mnie pisać, bardzo się cieszę. O, coś o drużynie. Siema, jestem twoim fanem na YouTubie. Dzięki, dzięki. Siemaneczko, pozdrów na YouTubie, pozdrawiam. Właśnie, o, najłatwiej by mi było, gdybyście w temacie wpisywali w skrócie co chcecie, znaczy co chcecie, tak dziwnie brzmi. Gdybyście napisali, nie wiem, pozdrów na YouTubie czy coś, nie? Wtedy by mi było łatwiej, bo tak to muszę klikać w te wiadomości i to jest po prostu niewygodne. Okej, mamy tu walkę z mocnym typkiem. Naprawdę mocnym. Myślę, że ich statystyki są generowane jakoś jak... Wiecie, jak jest wyzwanie na poziomie trudnym, to zawsze mniej więcej będą mieli podobne, choćbym nie wiadomo jak był dobry, to podobne statystyki do mnie.
Ja mam jednak tutaj większą szansę na unik od niego. Dobrze, ta walka prawdopodobnie zakończy się dla nas bardzo, bardzo dobrze. Tak jak myślałem, nie myliłem się. Okej, no najbardziej na rękę idzie mi to. No ale dobrze, moi drodzy, bo ja tak mogę, wiecie, w nieskończoność. Ja sobie tu jeszcze poklikam. Ale cóż, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mega, mega krótki odcineczek. W kolejnym będzie się działo więcej, bo liczę, że nas na tych zadaniach tak szybko nie wykończą. No ale cóż, tyle się mniej więcej u mnie pozmieniało. Zobaczę, co z tymi kapciami. <laughs> I cóż, to było na tyle, także trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku z Hero Zero. Cześć!